Yy, tak na szybko, jak ktoś wskoczy, żeby mi dał tylko i wyłącznie yy, sygnałek, czy głos jest standardowo, bo wiem, że czasami były, były zakłócenia, to tą sekundkę zaczekam. I mam takie przekaz, przekaz mam taki do pieprzonych darmozjadów, bo inaczej po prostu tego nie można nazwać. Tylko zaczekamy sekundkę, nóż, widelec, ktoś tutaj skoczy, żeby mi tylko dał głos, raczej dał sygnał, że ten. Mamy piękną pogodę, zapowiada się po prostu dzisiaj znowu opad, opad, opad deszczu. I zobaczymy, i zobaczymy, co to będzie. Ale taki krótki przekazik chciałbym tylko dać. Ale widzę, że tutaj znowu coś kurka blokowane, czy cholera co? A jest jedna osoba. Bardzo bym prosił o tylko i wyłącznie taki króciutki wpis, czy słychać, czy nie. Bardzo, to jest pierwsze zawsze, czy pyta, o co pytam. To jest zawsze pierwsze, o co pytam. Jakbyście mi napisali tylko i wyłącznie w komentarzu, czy słychać, czy głos jest. Bardzo serdecznie Was proszę. I jestem po rozmowach, powiem Wam, z radnym, jestem po rozmowie z pewnym wójtem, jest ok. To ja tylko króciutko, jeżeli jest ok, bo nie chcę Wam zawracać po prostu głowy. Drodzy szanowni radni, drodzy burmistrzowie, drodzy wójtowie i już nie będę mówił o tych wielu, którzy żrecie codziennie za nasze pieniądze. Wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie jedną rzecz, to ja wam już podliczam. Przeliczcie sobie, przeliczcie sobie, ile milionów złotych w ciągu jednego dnia wziąłbym, przekazał na powodzian. To jest tak, radni, może byście do końca tego roku, tego roku wystarczy, odmówili sobie pazerniaki, pazerniaki diety. Przekazali na co? Na powodzian. To są już potężne miliony, miliony, miliony. Następna kolejna rzecz. Po jaką cholerę ja znam ochrona w urzędach skarbowych, proszę Państwa, i w innych instytucjach, gdzie stoją goście, którzy pobierają w dziewięćdziesięciu procentach emerytury i renty. Są to byli funkcjonariusze policji, S B C i już nie będę mówił po prostu, kto tam w tych siedzi. Następne miliony złotych, które przeznaczamy w ich kieszenie, znaczy się firmy, te, to, to jest prowadzone przez funkcjonariuszy policji, które mogłyby te pieniążki iść dzisiaj na powodzie. Ja powiem w ten sposób. Ja może nie dałem jakiejś tam po prostu ilości. Wysłaliśmy jakieś pieniądze po prostu, żeby coś kupić, pewne, pewne rzeczy. Daliśmy łopaty jednym, teraz daję drugim po prostu. Jakieś, każdy daje ile go stać, ze zwykłych ludzi. Co robią urzędnicy? Czy oni cokolwiek dadzą?
Ja jak widzę, jak darmozjady sobie znowu podniosły pensje, bo były wybory na wójtów i radnych i na pierwszej sesji rady podnoszą sobie pensje, bo inflacja poszła do góry. Jak to ja to zacytuję, żeby nie było, by was gorący szlag trafił, tak to zacytuję. To są cytat po prostu człowieka za to, co wy wyprawiacie w tym kraju. My mamy naprawdę miliony złotych, miliony złotych zaoszczędzone w tym kraju. To jest przede wszystkim, sprawdźcie sobie w każdej waszej wsi, w każdej waszej wsi, ile przejeżdża samochodów w nocy. Ile my płacimy za oświetlenie w, tym, w tą noc. Te pieniądze, jeżeli chcecie, przeznaczcie to na policję. Bo wiadoma sprawa, że tam są pewne niuansiki. Nie ma prądu, może więc zwiększyć się po prostu jakieś złodziejstwo czy przestępczość, ale dopóki tego nie sprawdzimy, nie będzie. Ale powiedziałem w ten sposób, gdybyście wójtowie radni, a macie po dwadzieścia parę tysięcy złotych na łapę, przeznaczyli do końca roku, do końca roku swoje pensje, swoje pensje, a w stu procentach wam na podstawowe życie wystarcza, bo to, co już niektórzy, nie mówię wszyscy, ale niektórzy biorą w łapkę od firm podwykonawczych i od firm, które po prostu płacą, to się tak nazywa kopertowo, kopertowo, tak zwana wymiana kopertowa. Ty mi coś podpiszesz, a ja ci dam kopertę, tak? To to już o tym nawet nie mówię, jaka to kasa idzie. Gdyby ci ludzie do końca roku zrzekli się tych pieniędzy, przynajmniej ci radni, przynajmniej część tych pensji wójtów i tych wszystkich innych już nie będę. Jak to ktoś powiedział, pieprzone darmo zjady, bo oczywiście ja tak brzydko o nich nie mówię. To powiem wam tylko w ten sposób. Są miliony złotych, a przede wszystkim w tym Sejmie. Który z was, który z was przynajmniej połowę tej pensji odda na tych powodzian? Żaden. Popatrzcie się, który z nich zadeklarował. A jeszcze mnie szlag gorący trafia, jak robią zbiórki. Ci aktorzy, ci wielcy po prostu tego świata, oni wszyscy robią zbiórki. Zbiórka, wiecie co to jest? Ja rozbiję zbiórkę, a wy wpłacacie. Mam to w dupie, jadę bezpośrednio, jeżeli coś mogę, to dam, to wpłacę, to pomogę, bo każdy ma taką po prostu szansę. Nie, oni robią zbiórki i później jest Owsiak dał tyle milionów złotych. Ten dał tyle milionów złotych, ten dał to, ten dał tamto. Przecież do cholery jasnej są to wasze pieniądze. Ja wszystko rozumiem, tylko jedno mnie wkurza w tym kraju. Dlaczego ten naród jest taki głupi? Przecież te pieniądze, które wydajecie, pamiętajcie, że oni pewną tę część pieniędzy marnotrawią, marnotrawią. Jeżeli chcecie, pomagajcie bezpośrednio. To jest taki apel od mojego znajomego, ja go tylko przegłosuję. Pieprzone darmozjady, które chodzicie na sesję. Wójtowie, Burmistrzowie, prezydenci miasta. Jak słyszę, że prezydent miasta dał jakieś pieniądze, nie dałeś nic jeden z drugim, bo to są pieniądze obywateli i ludzi. I to jest taki przekaz. My pomagamy, my dajemy pieniądze, co dajecie wy? Nie dajecie kompletnie nic. Jeżeli dajecie. Oglądałem to, co Bustowski miał w Jeleniej Górze, proszę Państwa, sesję rady tamtego, te, tego jego, jego miejscowości. Buta, chamstwo, garniturki po prostu poubierane za ileś tam tysięcy złotych. No to jest piękne. To jest piękne. Ale to my za to wszystko dziadostwo płacimy. Te wszystkie remonty pałaców, proszę Państwa, gdzie oni siedzą. Biurka po dziesięć tysięcy złotych. Kurwa, z płyty, płyty wiórowej bym im postawił biurko i krzesło większe dał. Nie, tam jest wszędzie skóra, bo oni muszą się gościć. Szlak gorący mnie trafia. Urząd gminy to powinno być skromne miejsce. Skromne, czyste i skromne miejsce. Nie wypchane po prostu w jakieś stoły, w jakieś potężne po prostu pieniądze inwestowane, bo on przyjmuje jakiegoś gościa. Mam w dupie, jak ja przychodzę, siedzę koło byle jakiego stołu, byle załatwić sprawę. A my ciągle inwestujemy. W sądy wyglądają jak pałace. Skarbówki wyglądają jak pałace. Zusy wyglądają jak pałace. Co wy z tego ludziska do cholery jasnej macie? Weźcie mi wytłumaczcie, bo mnie już szlak gorący trafia, jak patrzę na te wszystkie podejmowane decyzje w tym kraju. Teraz rozmawiam z ludźmi, którzy stracili praktycznie wszystko. Zalało im po prostu cały parterek, na ogródku mają gnój, szmród, smród po prostu i muł, tak? I nie mają pomocy. Rozmawiają z nami, nie mają pomocy. No, patrzę na następnego frajera, która podjeżdża za nasze pieniądze autem za pół miliona złotych, za dwieście tysięcy złotych. Czy taki wójt, czy taki burmistrz, on do cholery potrzebuje kierowcę, ludzie kochani? Oni kierowcy niektórzy. Prezydent po prostu ma kierowcę, który kierowca podjeżdża pod niego i wozi mu gdzie? Do burdelu po prostu? Gdzie, gdzie on jedzie? Przecież jak ma prawo jazdy, to wsiada do samochodu, jedzie załatwić sprawę, wraca z powrotem, temat zamknięty. Dodatkowe koszty. No powiem tylko w ten sposób, gdzie się nie popatrzę na to cholerne dziadostwo, które wy reprezentujecie, drodzy urzędnicy, bo tego syfu nie byłoby, to wy zasponsorowaliście nam to, że są po prostu zamykane firmy, że jest ten syf, że jest to po prostu zalane, po prostu to są, te, boście nie spuścili wodę. Rozmawialiśmy z ludźmi, którzy pracują na tamie, nie dostali polecenia, żeby spuścić po prostu zbiornika wody, mimo tego, że wiedzieli, że będzie duży napływ, ale nie dostali takiej informacji. Gdzie do cholery jasnej jest prokuratura? Aha, Krzewicki, Bustowski, Czujny i takimi sprawami się po prostu zajmuje, tak? A żywiecka prokuratura, a może byście się zajęli po prostu sprawami ważnymi? Tam się wały rodzinne robią w, po urzędach.
Nie? Tym się nie zajmiecie? Nie zajmiecie się tym. Ja powiem tylko tyle, żygam wami, żygam wami, a szacunku to już nigdy do was nie będę miał. Chciałbym zobaczyć wójta, burmistrza i to oficjalnie, jeden po drugim, i radni. Drodzy, ja tutaj mieszkam w Ujsołach, drodzy radni, czy wy potraficie po prostu zrezygnować z tych pieniążków i przeznaczyć te pieniądze do końca roku choćby na powodziach, choćby na ludzi potrzebujących? No nie. No nie, bo wy nie poszliście tam po to, żeby cokolwiek zrobić, tylkoście poszli tam po to, żeby zarobić troszkę grosza. Żeby trochę grosza wpadło. Jak patrzę na Ujsolańską Radę Gminy, gdzie ostatnio było o pięć G, proszę Państwa, siedzą radni, za przeproszeniem, patrzą na jedną kobietę, która jest przewodniczącą Rady Gminy, no najmądrzejsza z nich wszystkich. No najmądrzejsza kobieta z nich wszystkich, ta przewodnicząca. Naprawdę, no nie można jej ująć, bo to jest kobitka, którą naprawdę aż miło się posłucha, merytoryczna i miła, ale czemu tylko jedna do cholery jasnej? A reszta siedzi, oni nie podejmą teraz decyzji. Siedzimy tam godzinę, dwie, trzy. Do tego jeszcze jedna pijana przyszła po prostu jak Bela, chyba z trzy promile miała, zataczała się. I oni decyzję podejmują. I na samym końcu wiecie, jaka jest decyzja? No my teraz decyzji nie podejmiemy, a niech nam pani powie, no to bo pani widzę się na tym zna. Jako jedna jedyna na sali ta przewodnicząca, bo pani się na tym zna, reszta siedzi, no my się na tym nie znamy. To po choleręście przyszli na tą sesję. No po jaką choleręście przyszli na tą sesję? No powiedzcie mi, po jaką cholerę ktoś przychodzi na sesję, jeżeli on patrzy i nie rozumie. Jeżeli dostaje, że jest sesja Rady Gminy i tam jest napisane punkt A, rozwożenie obornika, po prostu czy to jest dobre, czy złe, to do cholery jasnej powinno to być na zasadzie, że przychodzę, że wiem, że obornik, deszczówka wpływa w grunt, czy to jest blisko potoków, jakichś ścieków, po prostu ujęć wody, czy czego. No od prostej rzeczy. Chcecie bubry czy bobry polikwidować, bo robią jakiś ten, to się dowiedzcie po prostu, co on robi, co robi rozlewisko, że nie napędza po prostu potoku górskiego, jeżeli są rozlewiska. Podstawowe rzeczy. Jak czegoś nie wiem, to przynajmniej siądę, porozmawiam z mądrymi ludźmi, dowiem się, telefon jest po to, internet jest po to, że nie przychodzę na sesję Rady Gminy jak zwykły po prostu pusty buc, za przeproszeniem, który nie, nie potrafi, nie potrafi stanowiska zająć w dyskusji. Nie potrafi zająć stanowiska. Szlag mnie gorący trafia, kogo my do cholery jasnej wybieramy. Wybieramy zawsze tych, którzy pięknie wyglądają. Wybierajcie tak dalej. Wybierajcie tak do cholery jasnej, będzie w tym kraju pięknie. Jak ma ładny garnitur, jak się umie pięknie po prostu wysłowić, bo on jest na przykład, wójt jest nauczycielem, więc elokwencja po prostu na wysokim. Jezus, jak on pięknie mówi! Jak on pięknie mówi! A jaki on ma zajebisty garnitur! Ten człowiek jest zawsze ogolony, zawsze ogolony, ślicznie obcięty. No ma czas, za dwadzieścia tysięcy po prostu to bym siedział u fryzjera co drugi dzień, żeby mi włoski po prostu przykracał.
A my za to wszystko płacimy. Gdzie do cholery jasnej mamy tak zwaną inteligencję tego narodu? Dlaczego my nie wybieramy ludzi praktycznych, praktycznych, którzy znają się? Przecież już do tego Sejmu, Senatu idą głąby, ludzie idą głąby niektórzy. Wystarczy, że kasa się zgadza, tak? No wiesz co, ja ci powiem tylko w ten sposób nie. To wszystko się odbija na nas. Ja sobie przeliczyłem ostatnio. Zadałem zapytanie do policji, ile jest wypadków, ile jest złodziejstw, ile jest gwałtów. Gwałtów u nas nie ma, dziewczyny. Nie ma tu po co przyjeżdżać do Ujsół, u nas nie gwałcą, także po prostu nie ma tu po co przyjeżdżać. Ale zadałem sobie ten trud i zadałem te pytania, wyciągłem, ile tego jest, jak można po prostu zniwelować na przykład oświetlenie by było, ile na tym po prostu jest zysku. I teraz przeliczyłem sobie, założyłem lampę za sto siedemdziesiąt złotych, za sto siedemdziesiąt złotych założyłem lampę, wójt założył taką samą chyba za pięć koła. I sąsiadka ostatnio się mnie pyta, Szczepan, kto ci tą lampę kupił? No mówię, wójt mi ją zasponsorował, choć to jest nieprawda, ale zażartowałem sobie. I teraz kwestia jest, no przecież ona lepiej świeci niż ta kurka wodna. Ile tam ta kosztowała? Chyba z pięć koła. A ta kosztowała po prostu sto siedemdziesiąt złotych. Powiem inaczej, jeżeli coś inwestujemy w danej gminie i chcemy wyłożyć ciężkie pieniądze, dlaczego my do cholery jasnej nie kupimy raz, dwa, trzy, cztery lampy, weźmiemy, postawimy tanią, średnią, droższą, ustawimy je, zrobimy czasookres jednego roku tak zwanych testów, zobaczymy, jak one oświetlają, jak one wytrzymują, popatrzmy na gwarancję, popatrzmy na cenę i weźmy po prostu to budujmy. Nie. U nas po prostu wpadnie program dup. A jeszcze, panie wójcie z Ujsół, że tak powiem, droga dwa tysiące pierwszy, dwa dwa, dwa trzy, dwa cztery teraz mamy. W Soblówce. Ja o tym zrobię materiał, przejadę się tam, drodzy Państwo. Podbudowy, projektant, i to z imienia, nazwiska cię gościu podam, projektant z imienia i nazwiska będzie podany, podbudowy dwadzieścia centymetrów, proszę Państwa, płyta zrobiona, raczej droga zrobiona trzy lata temu, gdybyście zobaczyli, jak ona wygląda, jak ona wygląda, to byście nie uwierzyli. Ruina, jest ruina, płyty połamane, kruszą się, szlak ją gorący, trzy lata droga. Jeżeli się robi drogę, szanowni Państwo, no to oni ją robią dlaczego? No przed wyborami. No przed wyborami zrób, zaprojektuj, ale nie mamy kasy. Zaoszczędź. Przecież tam powinno być sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów podbudowy kruszywa, żeby to miało ręce i nogi. Oni dali dwadzieścia centymetrów. Ludzie kochani, ja mam koło domu pod kostką czterdzieści pięć centymetrów, gdzie chodzę po prostu, nie wiem, taczką przejeżdżam albo osobówką jadę. A oni na drodze dali dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia centymetrów w Soblówce podbudowy. Dlaczego? No bo pewnie wybory się zbliżają. Jak zrobimy drogę, no to następną kadencję będą się. To, że jeszcze dwa lata i z tej drogi będzie już po prostu ciul, ale tam poszły potężne pieniądze. Zróbmy coś do cholery jasnej raz, zróbmy to dobrze, zróbmy może mniej, ale jakościowo.
<clears throat> Powiem w ten sposób, w Węgierskiej Górce w nadleśnictwie będzie teraz najlepiej zrobiona droga do tej pory po prostu w całej, yy, w całej chyba Żywiecczyźnie. Bo ja tam jestem i pilnuję sobie, czyli jest podbudowa, jest zagęszczone, są płyty zbrojone, są pobite kołki, gdzie zresztą tutaj są też w kosztorysach i, i w tym, ale nie ma tego, po prostu nie ma tego robionego, bo inspektorzy, system kopertowy znowu się kłania. System kopertowy. Ja jestem ciekaw, bo będę dzisiaj dzwonił na policję, co zrobią znowu następnym fajtem, fantem. Droga do rycerki, proszę Państwa, inspektorka nadzoru, inspektorka nadzoru, która kłamałaś i to możesz mi do sądu podać. Kłamczucho, oświadczyłaś policji co innego, a co innego było robione. Ja ci to udowodnię, ja ci to udowodnię. Jesteś kłamczuchą, inspektorko nadzoru. Kłamczuchą jesteś. Panie kierowniku, brać się tam również do roboty. Ja powiem w ten sposób, to kierownik budowy odpowiada za wszystko, a inspektor nadzoru jest tylko osobą reprezentantem, który pilnuje interesu naszej gminy. Ta w Rajczy nie pilnuje interesu naszej gminy, nie będę po prostu mówił, a przede wszystkim kłamczuszko. Kłamczuszko, mamy nagranie. Lanie asfaltu to są poprawki? Kłamczuszko? Na jakich drogach bocznych po prostu, co? Ty myślicie, żeby kim jesteśmy? Debilami jesteśmy czy kim? Do cholery jasnej. Tutaj buduje firma drogę, która cały czas korzysta po prostu z podwykonawców, z podwykonawców i z podwykonawców. Czy ci podwykonawcy są zawsze zapłaceni? Czy oni są solidni? Przecież oni startują do tego przetargu, przegrywają przetarg. To jest mistrzostwo świata. Startuję ja i ty startujemy do przetargu. Ja wygrywam, ja wygrywam niższą ceną, a później ty jako po prostu, bo startowałeś i przegrałeś, bo miałeś większą cenę, u mnie pracujesz jako podwykonawca. W Glince jest tak budowany chodnik. Słup na środku drogi. Jak się tylko i wyłącznie weźmiecie za swoje miejscowości i zaczniecie robić zdjęcia, wysyłać zawiadomienia, po prostu słać do prokuratury i nie tylko, to naprawdę uwierzcie mi, że te oszusty, te oszusty będą robić rzeczy dobre. A to, co teraz drogę przeglądam, no mistrzostwo świata. dwadzieścia centymetrów dla, dla tych, którzy się znają. dwadzieścia centymetrów to ja sam mogę chodniczek, proszę Państwa, koło domu dla pieszych zrobić, gdzie jestem pewien, że tylko będę chodził nogami. No, ja tam stówkę ważę, to dam dwadzieścia pięć dla pewności. A nie droga, gdzie ludzie dojeżdżają do domów, muszą dowieźć węgiel, muszą dowieźć węgiel, muszą dowieźć materiał budowlany i inne rzeczy. Panie projektancie, ale oczywiście, no zatwierdzone jest, no bo jak ten? Ona zatwierdza, mąż nadzoruje, kolega ze studiów po prostu projektuje, a co jest najlepsze, to jeszcze żonka, y, która jest w pimbie, odbierze to.
No to jest układ, układ zamknięty. Gdzie najlepiej dostać po prostu, proszę Państwa, pozwolenie na budowę w Żywcu? W Żywcu najlepiej dostać pozwolenie na budowę. Trzeba tylko wziąć po prostu jednego gościa, żeby był po prostu zaprojektował, kolega oczywiście, oddał po prostu, oni to szybciutko zatwierdzą jak najszybciej. No jeszcze małżonek jednej z tych pań będzie po prostu yy, pro, tego, yy, no, inspektorem. No a kto odbierze? No odbierze żona tego po prostu, może nie żona, może współpracownik, ale tego po prostu z P I M B u, gdzie znowu małżonka tam siedzi. Jako... No ludzie kochani, to co, policja, prokuratura, nie widzicie tego? No nie widzicie tego, ślepi jesteście, tak? Burmistrz tego nie widzi, wójtowie tego nie widzą. Dlaczego tego nie widzą? No bo wójt jak chce zrobić przed wyborami jakąś drogę, gdzieś coś, no to wiadoma sprawa, że uszy ma pokulone, jaja ma podwinięte pod dupę i leci do nich. Zróbcie coś, bo wybory idą. Jak ja widzę, jak ja widzę, jak tylko i wyłącznie oni biorą telefony i dzwonią, proszę przed wyborami, naprawcie mi, bo tutaj są dziury, naprawcie mi, bo tutaj jest to, bo tutaj jest to. Do zarządców po prostu od drugi mostów. Ci ludzie tam mają pianę z tego względu, że co chwilę jest telefon, bo przed wyborami każdy dzwoni. Po wyborach, kurwa, święty spokój. No nikt nie dzwoni do nich. No nikt nie dzwoni, nie chce mieć dziura, będzie, w dupie to mamy, chyba że ktoś zainterweniuje. Patrząc na to wszystko, szlak mnie gorący yy, trafiał. W tak, Marcin Bustowski to jest również wzór człowieka, który może być uważany za, może ktokolwiek o nim cokolwiek mówić, ale gość ma rację, gość ma rację, jak patrzy na to kurestwo i dziadostwo, nie bierze publicznych pieniędzy, nie zapomógł, nie bierze, tylko ma to, co ma, w taki sposób, jaki sobie zarobił, ale przygląda się im na ręce. Co robią inni, czy przyglądają się? Tomek Dyszkiewicz, Cieszyn, zajebisty gość. Oni nas tylko kontrolują, kurwa, mandaty nam dają, kary nam dają, to za to, to źle zaparkujesz, to sranie, ale nikt się nie zainteresuje, czemu tego parkingu nie ma. Tym się nikt nie zarejestruje, nie, nie, nie zainteresuje. No szlak, do człowieka szlak, przychodzą takie dni, że szlak człowieka trafia. Drodzy Państwo, naprawdę zainteresujcie się, patrzcie radnym na ręce, idźcie na sesję, po prostu dopieprzyć im. To nie oni są, oni sobie wprowadzają jakieś rozporządzenie, że musisz tak jak w Cieszynie, musisz trzy dni wcześniej zgłosić, żeby to jest nasza sesja Rady Gminy, nie jakiś po prostu jeszcze, no, pachołków. Proszę Państwa, ja do pracy sobie śmigam, bo mam taką po prostu troszkę mam roboty. Także miłego dzionka wszystkim życzę, ale pamiętajcie, ruszcie, naprawdę ruszcie, zainteresujcie się, napiszcie pismo z zapytaniem, macie do tego prawo, a ja jestem tylko ciekaw, czy darmozjady oddadzą pieniądze radni. Tak, nie ja to powiedziałem, nie ja, darmozjady, nie wy, nie. Nie będziecie mnie do sądu podawać, już nie. Darmozjady, radni, wójtowie, jak to powiedziała jedna osoba, Ciekawe, czy oddacie pieniądze na powodzian. Posłowie, senatorowie i inni. Czy dacie cokolwiek? Jest was około <clears throat> półtora miliona ludzi, urzędników. Zobaczymy, w jaki sposób wy pomożecie. Pozdrawiam serdecznie Bustowski i wszystkich po prostu, którzy naprawdę działają. Trzymajcie się i gorąco pozdrawiam. Hej!